Cześć, witajcie w kolejnym odcinku E V News. Dwa tygodnie temu mówiłem Wam o tym, że Tesla rozpoczyna produkcję respiratorów i będzie bezpłatnie dostarczać do szpitali. Okazuje się, że Tesla kilka dni później, po tym moim filmie, opublikowała na swoim kanale na YouTubie film, w którym pokazuje i opisuje dokładnie, szczegółowo swój respirator. Okazuje się, że bardzo dużo części, a w zasadzie może i nawet większość tych części pochodzi właśnie z Tesli Model trzy, Model Y. Przede wszystkim rzuca nam się na początku w oczy, widzimy wielki wyświetlacz z właśnie z Tesli Model trzy i Tesli Model Y. W środku Tesla użyła bardzo wiele podzespołów, takich jak komputery i różne mechanizmy, które stosuje się przy produkcji ich samochodów. Bardzo fajnie to pokazuje, jak szybko można się przestawić z produkcji samochodów na produkcję, w tym przypadku respiratorów. Idąc tym tropem, trafiamy na kolejne firmy, które produkują co mogą. Jak na przykład Ford, który wykorzystuje materiał e, służący do produkcji poduszek powietrznych do tworzenia maseczek i kombinezonów specjalnych. Okazuje się, że materiał, który jest wykorzystywany w poduszkach powietrznych, jest idealnym materiałem do stworzenia właśnie kombinezonu. Kombinezon ten wygląda całkiem nieźle, można go prać i podobno wytrzymuje nawet ponad pięćdziesiąt prań i ponoć bardzo dobrze chroni przed wirusem. Ale to nie tylko Ford, nie tylko Tesla, ale na przykład Lamborghini również wykorzystuje zespół swoich tapicerów do produkcji maseczek. Fajnie, że firmy motoryzacyjne idą w tym kierunku i, i wszyscy starają się pomóc przy walce z wirusem. Czy zastanawialiście się kiedyś, co się dzieje z Teslami po wypadkach? Z takimi samochodami, gdzie ubezpieczyciel stwierdził szkodę całkowitą? Idą na złomowisko, idą na części. No więc mogę Wam powiedzieć, że często samochody trafiają na Ukrainę. Jest tam bardzo mocno, e, nie wiem jak to nazwać, ale bardzo, bardzo mocno rozbudowany rynek części wtórnych, e, gdzie bardzo dużo Tesli trafia i myślę, że nie tylko ze źródeł legalnych, bo sam z kilkoma takimi historiami miałem do czynienia. To jest taki rynek, gdzie się słyszy, że bardzo dużo Tesli trafia, a później jak się kupuje części, na przykład w Polsce używane, to też się często słyszy, że one pochodzą właśnie zza naszej wschodniej granicy, gdzie prawdopodobnie samochody są po prostu rozbierane i sprzedawane na części. Mamy jedno, jeden taki przykład ciekawy, gdzie w Stanach Zjednoczonych pewien pan kupił Teslę w dwa tysiące piętnastym roku i miał pewnego dnia wypadek, ktoś wjechał na czerwonym świetle w tył jego samochodu. Okazało się, że ubezpieczyciel stwierdził szkodę całkowitą, więc samochód został odsprzedany na aukcji. Właściciel kupił sobie drugą Teslę, zapomniał o sprawie. Oczywiście po tym, jak kupił drugą Teslę, napisał do Tesli z prośbą o usunięcie poprzedniego samochodu z jego konta. Tesla tego nigdy nie zrobiła i pewnej nocy właściciel otrzymał na swoim telefonie powiadomienie, że Twoja Tesla jest naładowana albo, albo jest odłączona od ładowania, coś w tym stylu, bo Tesla takie komunikaty potrafi wysyłać, jeżeli mamy zbyt mało baterii albo jeżeli auto się ładuje i już jest prawie naładowane, no to tak jak, nie wiem, powiadomienie z Facebooka albo S M S a dostajemy wiadomość, że, e, że trzeba coś zrobić. E, no i właśnie taką wiadomość dostał, no i się zdziwił, no bo samochód został skasowany i on już miał nowy samochód, a tutaj się nagle odezwał stary samochód. Wszedł on więc w swoją aplikację i jednym ruchem palca przesunął z nowego samochodu na stary samochód, ponieważ cały czas go miał na swoim koncie i okazało się, że Tesla jest nie w Stanach Zjednoczonych, a na Ukrainie i jest naprawiona. I to jest dosyć ciekawe, że po kilku miesiącach po prostu ktoś ją kupił, prawdopodobnie na aukcji w Stanach, sprzedał do Europy, no i później trafiła gdzieś na Ukrainę i została tam naprawiona, no i dalej jeździ. Takie historie oczywiście się zdarzają. To jest z jednej strony przerażające, ponieważ właściciel samochodu, gdyby chciał, mógłby spakować się, polecieć na Ukrainę i jednym kliknięciem w aplikacji otworzyć samochód i nawet nim odjechać. Wiadomo, nigdy pewnie by tak nie zrobił, ale to stwarza pewne zagrożenia. Jest jeszcze ciekawostka ze strony technicznej, bo skoro samochód został uznany za szkodę całkowitą i Tesla tak jakby nie przywróciła tego samochodu do, do systemu, czyli został zablokowany supercharger, zostały zablokowane aktualizacje, no to co w tym przypadku z aktualizacją, z aplikacją? Uważam, że dla bezpieczeństwa po prostu y, samochód sam powinien znikać z naszego konta. E, Tym bardziej nie powinno być tak, że ktoś może gdzieś na drugim końcu świata sobie go naprawić i, i aplikacja cały czas działa. No ale to są takie kwestie, z którymi Tesla pewnie prędzej czy później y, sobie poradzi. Kolejny przykład pomysłowości. Na nagraniu widzimy po tablicach rejestracyjnych, że akcja ma miejsce prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych, ale w trakcie filmu słychać, że autorzy rozmawiają po rosyjsku albo ukraińsku, więc znowu nasi wschodni sąsiedzi prawdopodobnie. I tutaj okazuje się, że rozebrana Tesla, praktycznie całkowicie rozebrana Tesla, może cały czas jechać. I kierowca tego samochodu jedzie na jakimś stołku, praktycznie ze wszystkimi wyjętymi częściami. Widać, że pozostało tylko to, co najpotrzebniejsze, czyli silnik, akumulator i, i kierownica i, i ekran. Ale to pokazuje, że Tesla stanowi coraz mniejszą tajemnicę. To nie, nie jest tak jak kiedyś, że wiele osób się zastanawiało, jak to działa, wszystko było nowoczesne, wszystko było nowe. Teraz już widać, że, że Tesla jest dosyć mocno rozpracowana przez różne serwisy, przez różne warsztaty, które zajmują się właśnie już coraz częściej profesjonalną obsługą, serwisem e, takich samochodów. I to nie jest to, co kiedyś, że Teslę można było serwisować tylko w autoryzowanym serwisie, tylko teraz już coraz więcej osób wie, jak się do tego zabrać. Ostatnio na YouTubie, na kanale Tesla Raj pojawiła się pewnego rodzaju przejściówka, adapter do ekranów Tesli Model trzy.
Ja osobiście uważam, że takie rozwiązania nie są najlepszym sposobem, ponieważ jeżeli coś zostało wyprodukowane przez Teslę, zaprojektowane przez inżynierów i zaakceptowane, to po co to zmieniać, skoro jest dobrze? Ale użytkownik Tesli Model trzy postanowił to zmienić, dlatego zastosował wspomniany adapter w swoim samochodzie. I zmienił on orientację ekranu, kierując ją bardziej w kierunku kierowcy. W filmie widać, w jaki sposób jest zamocowany ekran i widać, że występują tam dwa stalowe bolce, które są dosyć duże w porównaniu do, do ekranu i to one właśnie zapewniają tę sztywność ekranu, ponieważ pewnie wielu z Was siedziało w Tesli Model trzy i często w showroomie też to widziałem, że ludzie, którzy wchodzili do samochodu, to szarpali się z ekranem, żeby zobaczyć, czy on się rusza, czy on się wygina. I zawsze się dziwili, że on jest tak mocno, stabilnie umocowany. I to właśnie dzięki nim. I do tego właśnie użytkownik tej Tesli przy, zastosował odpowiednią przejściówkę, która spowodowała, że ekran po prostu bardziej skierował się w jego stronę. Tak jak mówiłem, ja bym się nie zdecydował na to. Tutaj też ciekawe, jak producent do tego podejdzie, czy w razie jakiegoś tam wypadku, czy uszkodzenia, czy weźmie odpowiedzialność na siebie, czy po prostu anuluje gwarancję. Tak samo jak było w przypadku pana, który w poprzednim odcinku Wam pokazywałem, postanowił założyć gąsienicę do swojej Tesli, no i Tesla, widząc ten film, anulowała mu gwarancję i musiał zapłacić za wymianę silnika sam. Ostatnio w internecie pojawiła się relacja pewnego inżyniera Sandy Munro, który postanowił wnikliwie zbadać konstrukcję Tesli Model Y i porównał ją do konstrukcji Modelu trzy. Okazuje się, że porównanie wyszło mocno na korzyść Tesli Model Y, ponieważ Model Y jest o wiele bardziej dopracowany, nie tak jak Model trzy, gdzie jest mnóstwo posklejanych części. Widzimy to w filmie, gdy inżynier skupia się na tylnej części całego samochodu i okazuje się, że mamy tam bardzo dużo posklejanych części i wygląda to nawet nieestetycznie. Naukowiec zauważa, że w modelu Y konstrukcja jest o wiele bardziej dopracowana i nie ma tak wielu zespawanych ze sobą części. Third Row Tesla ostatnio opublikowała wywiad z Elonem Muskiem oraz inżynierem Sandy Munro, w którym Elon Musk sam przyznał, że Model Y ma w zasadzie dwa duże odlewy, które są połączone ze sobą. Jeszcze w tym roku prawdopodobnie Tesla Model Y będzie produkowana z jednego odlewu za sprawą tego, że Tesla ostatnio kupiła dwie największe na świecie maszyny odlewnicze, które niedługo będą składać i rozpoczną je dostosowywać do produkcji samochodów. Prawdopodobnie technologia ta trafi również do modelu trzy, żeby w przyszłości też był produkowany z jednego odlewu, ale to za około dwa lata, jak Elon Musk mówi. Jakie są plusy produkowania samochodu z jednego odlewu zamiast spawania z kilkudziesięciu czy kilkunastu różnych części. Plusy są takie, że mamy przede wszystkim zmniejszenie zapasów, czyli w magazynach nie musimy przechowywać tyle materiałów. Usuwamy wiele problemów produkcyjnych, ponieważ zamiast kilku mechanizmów produkcyjnych mamy tak naprawdę jeden. Koszt produkcji jest o wiele mniejszy i o trzydzieści procent zmniejsza się powierzchnia do tworzenia nadwozia w fabryce. Dodatkowo mamy o wiele mniej punktów awaryjnych, co oznacza w praktyce, że pewnie po prostu będzie mniej takich sytuacji, że linia produkcyjna będzie musiała stawać. Bardzo polecam obejrzeć materiał inżyniera, ponieważ można się wiele z niego dowiedzieć o konstrukcji zarówno modelu trzy, jak i modelu Y. Na jego kanale znajdziecie również szereg innych filmów związanych z Teslami i z budową tych samochodów. A teraz mam złą informację dla osób tak jak ja, czekających na Tesla Model Y. Tesla Model Y, tak jak Elon Musk ostatnio w odpowiedzi napisał na Twitterze, będzie prawdopodobnie dostarczona dopiero z Gigafactory z Berlina. Więc musimy poczekać najpierw na ukończenie budowy fabryki w, pod Berlinem, a następnie dopiero rozpocznie się tam produkcja modelu Y i stamtąd będzie rozsyłana po całej Europie. Więc nie ma się co oszukiwać, najprawdopodobniej potrwa to jeszcze rok albo półtora, zanim Tesla Model Y trafi do nas. Za to, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, tak jak Elon Musk przyznał w wywiadzie, w fabryce w Berlinie powstanie lakiernia najnowszej generacji, e, która będzie pozwalała na dodanie dodatkowych trzech warstw lakieru, co pozwoli na uzyskanie nowych, głębszych kolorów w karoserii Tesli oraz miejmy nadzieję, że poprawi jakość, ponieważ wiemy, że lakier w Tesli nie jest najlepszy i często słyszy się o tym, że są różne defekty. Miejmy nadzieję, że lakiernia najnowszej generacji pod Berlinem rozwiąże wszelkie problemy z lakierem i będzie już tylko lepiej. A co słychać w świecie elektrycznych autobusów? Kolejne miasto w Polsce postanowiło zakupić do swojej floty elektryczne autobusy. Jest to miasto, gdzie niedawno powstał supercharger Tesli. Mowa tutaj o Radomiu. Ekoenergetyka Polska dostarcza do Radomia dwie stacje pantografowe o mocy trzystu kilowatów i dodatkowo w zajezdniach zainstaluje cztery mobilne stacje ładowania o mocy osiemdziesiąt kilowatów, dwuwyjściowe, czyli mogą ładować dwa autobusy naraz z połową mocy, czyli z mocą czterdzieści kilowatów i dodatkowo dwie mobilne stacje ładowania jednowyjściowe o mocy czterdzieści kilowatów. W Warszawie natomiast trafiło do zajezdni już piętnaście stacji o mocy sześćdziesiąt kilowatów każda, a docelowo Ekoenergetyka w Warszawie postawi sześćdziesiąt pięć ładowarek sześćdziesięciokilowatowych oraz trzy stacje pantografowe o mocy czterystu kilowatów. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ jako mieszkaniec Warszawy często zauważam elektryczne autobusy i widzę ich coraz więcej. Tak samo w Poznaniu często jestem i w Poznaniu też Ekoenergetyka zainstalowała stację ładowania i widać to. Tak samo ja to widzę w Warszawie. Akurat mieszkam przy linii autobusowej, e, która wykorzystuje autobusy elektryczne i często nawet ze swojego okna widzę elektryczne autobusy i, i bardzo mnie to raduje, że po, po wyjściu z domu mogę się natknąć na elektryczny autobus, więc y, Brawo, oby tak dalej. Ostatnio jeden z moich widzów, Piotrek, nagrał niesamowity cover piosenki Elona Muska, ponieważ Elon Musk e, nagrał swoją piosenkę i właśnie Piotrek zagrał to na perkusji. Polecam Wam obejrzeć. Jest to już taka druga przeróbka Piotrka e, na perkusji, więc e, zobaczcie sobie, w, pod filmem macie linki do tego filmu, jak i zarówno do wszystkich innych filmów. Wróćmy do Tesli. W Tesli pojawił się ostatnio nowy tryb Launch Mode, czyli taki tryb, który pozwala nam bardzo szybko i efektywnie wystartować. Polega on na tym, że musimy obniżyć zawieszenie do minimum, do najniższego, następnie wciskamy obydwa pedały. Najpierw wciskamy pedał hamulca, następnie pedał przyspieszenia, czyli pedał funkcyjny i wtedy samochód sam opuszcza zawieszenie z przodu i wyskakuje nam komunikat, że tryb Launch Mode jest włączony i wtedy puszczamy pedał gazu i ruszamy. I podobno pomaga to w przyspieszeniu. Mam nadzieję, że niedługo uda mi się to przetestować i sprawdzimy, czy faktycznie jest jakaś różnica. A jeżeli chcielibyście to już dzisiaj zobaczyć, to zapraszam, odsyłam Was do kanału Drag Times.
All right, here we go. Launch mode enabled. Let's see it drop down. Look how far it drops down. It drops, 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 drops really far. And I'm gonna go to the back. Here we go. Wow, rocket.
Ostatnia już dzisiaj informacja. Energa planuje postawić kolejne stacje ładowania, ale nie będą to stacje D C umożliwiające szybkie uzupełnienie akumulatora, tylko będą to stacje w latarniach na ulicach. Dosyć yy, nietypowo. Wielu z Was często pisze w komentarzach, że ładowarki powinny być w lampach ulicznych, żeby były wszędzie dostępne i zgadzam się z tym. Dobrze mieć taką alternatywę, że na ulicy wszędzie możemy się podładować. Jednak i tak uważam, że przede wszystkim trzeba się skupić na większej ilości szybkich ładowarek, ale no fajnie, ciekawie, zobaczymy jak to się przyjmie. Na początku Energa planuje zrobić trzy pilotażowe e, takie stacje ładowania, gdzie będziemy mieć moc dostępną, tak jak czytamy na stronie, od trzech przecinek siedem do dwudziestu dwóch kilowatów. dwadzieścia dwa kilowatogodziny jeszcze ma jakiś sens, ale nie wyobrażam sobie ładować samochodu z mocą trzech kilowatów z lampy. To jest y, trochę bez sensu. Przypomnę, ile to zajmie. W przypadku y, Tesli z baterią sto kilowatogodzin, no to zajmie ponad dobę. Kto zazwyczaj zostawia samochód na ponad dobę na przychodniku przy lampie? Może w niektórych przypadkach będzie to miało sens. Jak wyobrazimy sobie, że jedziemy do biura i parkujemy samochód na ulicy, gdzie możemy naładować się z lampy, no to uważam, że jakieś rozwiązanie to jest, ponieważ przez osiem godzin naszej nieobecności doładuje się dosyć sporo energii, żeby nam pozwolić na przejechanie powiedzmy stu kilometrów.
e, czyli z domu do pracy i z powrotem. Więc jakiś sens to ma, ale czy to się przyjmie? Zobaczymy. Jak będzie taka stacja już dostępna, to mam nadzieję, że uda mi się ją przetestować. Chociaż nie ma za bardzo co testować, bo bym musiał spędzić tam kilkanaście godzin, ale jestem sam ciekaw, jak to będzie rozwiązane, jak to będzie wyglądało, jak będzie z dostępnością miejsc parkowania, czy miejsca będą zastawiane przez inne samochody. Nie wiem, zobaczymy to wkrótce. A skąd taki pomysł i skąd taka możliwość? Możliwość ta bierze się stąd, że oświetlenie jest modernizowane i stosowane jest oświetlenie LEDowe, które ma o wiele mniejszy pobór energii. Z racji tego, że cała infrastruktura była wybudowana wcześniej pod oświetlenie, które wymagało znacznie większego dostępu energii, no to teraz tą nadwyżkę tak jakby można przeznaczyć na ładowanie samochodów elektrycznych. Chciałbym Was jeszcze zaprosić do oglądania mojego ostatniego filmu z testu Jaguara I-Pace'a. E, możecie go znaleźć sobie tutaj na górze gdzieś, z tej albo z tej strony. I chciałbym jeszcze podziękować za oglądanie tego filmu. Staram się robić te filmy nie za długie. Przygotowałem sobie całą listę materiałów, o których chciałbym powiedzieć, jednak po chwili zauważyłem, że już mam chyba piętnaście minut, więc nie chcę robić z tego półgodzinnego odcinka, tylko staram się robić krótsze, żeby każdy miał możliwość obejrzenia, bo wiem, że długie filmy często ciężko obejrzeć. Jeżeli macie jakieś uwagi, propozycje, dajcie znać. Dziękuję jeszcze raz, dziękuję patronom i do zobaczenia już za tydzień w E V News. Na razie.
Take me back to those easy summer days when we stopped at nothing, babe. Yeah, we stopped at nothing, baby. They couldn't take us, they couldn't change us, they couldn't catch us if they tried. Now we didn't care at all.